Co zrobić, jeżeli chcesz nosić przy sobie dużo? Na przykład dużo gotówki, ale niekoniecznie chcę, żeby to <laughs> odznaczało ci się na tyłku nie wiadomo do jakiego stopnia. Najlepszym rozwiązaniem będzie mimo wszystko portfel długi. Niekoniecznie takie, takiego designu, może mieć dużo więcej miejsc na karty i inne tego typu rzeczy, ale zobaczcie, ten jegomość, jak go zmierzymy, jest grubości nawet niecałego centymetra. To jest naprawdę niedużo. Jeżeli byśmy go złożyli na pół, no to się wtedy robi duży problem. Ale dużym plusem zastosowania czegoś takiego jest to, że można użyć skóry, która jest grubsza niż ustawa przewiduje. W sensie, że grubsza niż się zazwyczaj stosuje w portfelach, ale plusem tego jest to, że po prostu ten portfel jest absolutnie nie do zajechania. A jeżeli chodzi o to, do czego można go nosić, <laughs> praktycznie każdy rodzaj jeansu, czy elementy skórzane, czy takie casual.